Siemanko ludzie, właśnie na RGMC wystartował tryb PvP, więc sobie nawalamy od razu. PvP 1.8, chłop z koksika. O kurde, nie mam tekstur paka zmienionego. Dobra, za chwilę zmienię. O Boże, knok. Ostrość 5, odrzut 2, o kurde. Dobra, lecimy, lecimy sobie z chłopkiem. Cyk, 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 walimy gościa, gosteczka, gosteczka mojego. Ale dostał strefkę. Też zaraz dostaniesz strefkę, cyk, cyk. Dobra, o Jezus, jak go wywaliła. To jest odrzut? Nie, nie. Dobra, zjem sobie refa. Damy sobie tak. O, ref daje 4 serca. Dobra. Wlecimy sobie do beczki, cyk, cyk. Dobra. Chciałbym zrobić pierwszego fraga w końcu. Jezu, ile to jest ludzi. Nawalimy temu typaczkowi? Kurde. Dobra, refa, refa muszę zjeść. <laughs> Nie jem refa. Fajnie, że mi nie zjadło refa. Dobra, lecimy jeszcze raz. Cyk, cyk. O, tego typeczka sobie nawalimy. Tu są nóżki? Dobra. To jakaś klatka. Dobra, nawalimy ich. Bo jestem na koksiku. Aha, lag! Dobra, git. Lecimy, lecimy, walimy, walimy ich, walimy ich, walimy ich. Ile to jest ludzi? To jest 10 ludzi przecież. Admin jakiś jest. Komuś coś padło, nie mi. Jezu, błagam, ja chcę stąd wyjść. Jak stąd wyjść? Kurde! Nie mam wody. I refa, refa. Jest, jest, jest. Nie wyszłem, kurde. Będę musiał zrobić... Wyszłem, wyszłem! Dawaj wodę! Dobra, spadli tam. O, chłop chyba na odpale leci. Dobra, polecimy sobie do beczuni, beczki, beczuni. Przecież wiadra. Serio? Ja pierdzielę, dobra, lecimy. No kurde, tu się kijów nie da robić nawet. Ja myślałem, że to kurde będzie... Dobra, aha.
Siema! Siema, gruby. Walimy go. Kurde, obżar koksa, obżar koksa, koksa obżar. Też se obżarnę koksa. Mi się uda. Dobra. O, jaki odpał! Pa, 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 pa! Chłopie, jesteś zgłaszany. Zgłaszany jesteś, kurde. Przegrywa, przegrywa, odpał. Byniu, dawaj, dawaj, Byniu. Coraż, coraż. Odpałku niedobry. Kurde, co za odpał. O, tego nawalimy. Pa, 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 ruszyć się nie może. Zabiłem, zabiłem! Kurde, pierwszy kill. Łatwo, ale cheater, kurde, jaki on miał nick? O, tego. <laughs> O, truciku. Turnsiku. Fajnie, refa mi nie chce zjeść, o. Walimy go, walimy. O, i polizał, łatwo z tobą. Znaczy nie polizał, ale dobra. Tyry, dyn, dyn, dyn. Jest tu schowek? Nie ma. Tyry, tyry, ty. Ale on setów. Tyry, tyry, ty, tyry, ty. Lecimy sobie na spawna. 2 kile są, ale chłop odpał, truciku. Tak on się nazywał? Jak on się nazywał? Tyrnusiku. Aha, wyszło. Aha! Ja chciałem wyjść na spawna, mnie do lobby tepnęło. Zarąbiście. Ja sobie muszę pooglądać tutaj. Gildie jakieś są, okej, nie widziałem. Dobra. Zniknie. Dobra, nawalimy kogoś. Tego gościa, kurde, zjadł. Oho. Brajemy sobie refika i go nawalimy. Kurde, serio? No wyłaź, wyłaź, wyłaź. Ale ten setu. No kurde, co za śmieć gruby. Ale ham. Dobra, walimy go, kurde. Hama.
Chodź tu, chodź tu, gruby! Chodź tu, gruby, gruby! Coraz, chodź! Chodź, o, zjadł koksa. Dobra, walimy cię, byczku. No Boże, serio. Nóżki robimy. Albo dobra, źle. A, co? Dobra, bo... Kurde, wywalaj! Fajnie, mam ping. No żryj to. O, ale ja mam ping duży. Ale ham, ale ham. Będzie mnie knokował. Jeszcze nie mogę zjeść. Mam milion pingu. Lecimy z nim, kurde. Lecimy z hamem. O Boże. Nawalimy go, nawalimy mu. Śmieciowi grubemu. Kurde. Co będzie mnie walił? Bania, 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 kurde. Bania, bania poszła, bania mu poszła. Kurde, ktoś mi go zabrał. Ha, nie, no świetnie. Nie, nie je, nie je, nie je mi gapa. Aha. Dobra, arena 1v1. Demon X. O! Będzie walone. Kurde, kurde rur. No już widzę. Uuu, jaka! Kurde, strefka, strefka leci. Pa, jaka strefa, pa, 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 pa. Huhu, ale pogu! Ale kurde, mu dałem strefkę. Dawaj, daj, daj. Dawaj, ja coś z tobą. A z tobą? Z tobą? Dobra. Chłopie, ale masz mało punkcików. 995 mam. O kurde. U mnie, dobrze gra. Albo na odpale jest, bo tak dziwnie walił. Oro chwilowe. O, rich, rich? Czyżby nie, dobra. Nie rich. O, po jak lata. No ile? Ile on miał HP? Ej, jaką strefę mu dawałem i on nie ginął. Ale kurde, nie wiem. Ty może, albo ty, o.
Sebix. Scream Dead. To go. Walimy cię, gościu. Przegrywam. Ha! Wylogował się! Ile dostałem? Ha, nic, zarąbiście. Przegrywał już. Ty. JD, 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 dawaj JD, bo ty miałeś milion HP przedtem. Jak dostałeś strefkę i nie mogłem cię uderzyć. Znaczy, ty mnie nie mogłeś. O! Podskoczyłem. Fajne strefki się tutaj wali. Dedam. Ładnie zagrał. A mało nie brakło, mało nie brakło. Szkoda, że nie pokazuje, ile to jest serc, ile mu zostało. Kurde, szkoda, że są takie lagi, że nie mogę wejść. Dobra. 951 punktów. Ile? 2400 punktów? Z tobą, Steve'ek! Chodź. Chodź, Steve'ku. Ty, Mioro, 99. Dobra, zmienimy sobie TXT. Nie, dobra, jednak to sobie weźmiemy. Dobra. Lecimy, 60, 60, kurde. 60. Ile masz, ile masz, ile masz? No ile ty masz? Rank. O! He! 1000 punktów. Ha, Pokeleksik. A, bo on jest tutaj tym helperem. O. Kurde, miałem... O, odpał chyba. Już orasz? Przecież ja ci 10 razy cię walnąłem. Oho, i chyba jest odpałek. Nie. Ale chłop mi... Oho, chłop ma Richa chyba. Chłop ma chyba Richa.
Pa jak dostał! Patera! Pa! <laughs> Łatwo! Ja pierdzielę, ale dostał tam pięknie. Wieluśski, dobra. Lecimy z Wieluski. O! <laughs> Byku! <laughs> Nagrane! Nagrane, Byniu, niestety. Też go teraz tak podejrzanie walłem. Po, jak ten. Może on nie ma cheatów w sumie. Ale nie no, kurde, jednak trochę dziwnie się zachowuje. Pa, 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 jak mu... Tak mu na boki lata myszka. Pa, pa! Nie, dobra, to nie było normalne. Chłopie, co ty robisz tutaj? Killaurę masz. Dobra, to jest killaura jak nic. Ale mało, mało, mało. Da się tu pisać. Poke szef za... Pokedeksik z adminu. O. Jak on miał? Wielusnik MSG. Ja na niego kliknąłem. Serio? Wieluski nagra... Serio. Nie, ja mam wywalone w punkty. Wieluski nagrane. Wielunski, Wielunski nagrane.
Nie wiem, czy ma cheaty, ale no wyglądało to na kilaurę. Ty? No kliknij, kurde, to może ty gruby. O! Nie odpisał. Co on robi? On się na mnie patrzy na F5. No dobra, tu już go nie dogonię. Ale mu się zregenerowało. Serio? <laughs> Co nagrane, o co chodzi? Ty wiesz, o co chodzi. Ładne strefki mi tu siadają. Kurde, dobra. Ja pierdzielę. Dobry, lepszy. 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 Ładną strefę mi dał. Ale chłop jest dobry. No ile ty masz? Walimy się z czosnkiem, kurde. Czosnek. <laughs> Kolejny, kurde, nie wiem, ze speedhackiem chyba, albo normalny. Czyżby Rich? No, kurde. <laughs> Co? Jaką myszka lata? <laughs> Będę regenerował, byku. No kurde, F5 nie umiem wyłączyć. No kurde, czosnek, kurde, walony. Jakiś czośniu, kurde, nie wiem. Czyli... Ty się nie... Jezu, dobra, spieprzaj, nie mam na ciebie czasu. Dobra, dadam, on ma 5 hitów więcej, nawet więcej. Nie mam czasu. Dobra, odcinek trwa 20 minut. Dzięki bardzo za oglądanie. No. Dzięki za oglądanie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę, suba. Pozdro. Napiszcie, co mam za niedługo nagrać. CS-a, Fortnite'a czy znowu Minecrafta. Co wolicie, więc elo!